Dzisiaj chcę Ci przekazać coś, co może całkowicie zmienić Twoje życie duchowe. Psalm dziewięćdziesiąt jeden to nie jest zwykła modlitwa, to duchowa twierdza, niewidzialny mur ochrony, który sam Bóg buduje wokół tych, którzy Go wzywają z całego serca. Jeśli czujesz, że coś atakuje Twoją rodzinę, Twój dom, Twój spokój, jeśli dostrzegasz ślady zazdrości, złego oka, czy nawet czarów w swoim życiu, to ta modlitwa jest dla Ciebie. W tym świecie pełnym duchowych ataków, gdzie zło próbuje nas osłabić, zniszczyć nasze rodziny i ukraść nasz pokój, potrzebujemy czegoś więcej niż tylko nadziei. Potrzebujemy duchowej broni, która jest silniejsza od każdej klątwy, potężniejsza od każdego złego zamiaru skierowanego przeciwko nam. A Psalm dziewięćdziesiąt jeden to właśnie ta broń. Kiedy wrogowie Twojego pokoju szykują przeciwko Tobie swoje plany, kiedy zazdrość innych próbuje zatruć Twoją radość, kiedy czujesz, że niewidzialne siły próbują zniszczyć to, co dla Ciebie najdroższe, wtedy właśnie trzeba sięgnąć po tę starożytną, ale wciąż żywą modlitwę. To nie są tylko słowa napisane tysiące lat temu. To są słowa, które dzisiaj mają moc rozerwać każdy atak, zniszczyć każdą pułapkę, jaką diabeł zastawił na twojej drodze. Wyobraź sobie przez chwilę, że anioł pański rozpościera nad tobą i twoją rodziną niewidzialny płaszcz ochrony. Że każda strzała wypuszczona przeciwko tobie odbija się od duchowej tarczy, którą Bóg osłania swoich wiernych dzieci. To nie jest fantazja. To jest duchowa rzeczywistość, w którą wierzyć i którą przeżywać mogą ci, którzy znają moc Psalmu dziewięćdziesiąt pierwszy. Słowo Boże mówi nam: kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywa. To znaczy, że gdy oddajemy nasze życie pod opiekę Pana, gdy czynimy Go naszą twierdzą, stajemy się nietykalni dla ataków wroga. Każda klątwa, każde złe słowo, każdy czyn pełen zazdrości czy nienawiści po prostu nie może nas dosięgnąć. Ale żeby to się stało, musisz uwierzyć. Musisz wypowiedzieć te słowa nie tylko ustami, ale całym sercem. Duchowa wojna nie jest żartem. To prawdziwa bitwa o twoją rodzinę, twój dom, twoje błogosławieństwa. I w tej wojnie nie możesz pozostać bezbronny. Dzisiaj razem przejdziemy przez każdy werset tego świętego psalmu. Razem proklamujemy ochronę nad twoim życiem. Razem zbudujemy duchową twierdzę, której żadna siła piekielna nie będzie mogła zniszczyć. Przygotuj swoje serce, bo to, co za chwilę się wydarzy, będzie miało wieczny wpływ na twoje życie. Zanim zaczniemy wzywać ochrony Pana nad naszym życiem, musimy zrozumieć jedno fundamentalne prawdę. Słowo Boże ma moc. Nie ma na tym świecie siły, która mogłaby się przeciwstawić temu, co Bóg postanowił. Kiedy Jezus powiedział: niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą, dał nam klucz do zwycięstwa nad każdą duchową bitwą. Psalm dziewięćdziesiąt jeden to nie jest magiczna formuła czy zaklęcie.
To jest umowa, przymierze między Tobą a Panem Wszechmogącym. Gdy wypowiadasz te słowa z wiarą, aktywujesz niebiańską ochronę nad swoim życiem. Biblia mówi w Księdze Izajasza: Słowo, które wychodzi z ust moich, nie wróci do mnie próżne, lecz dokona tego, czego chce i pomyślnie spełni to, po co je posłałem. To oznacza, że każde słowo tego psalmu ma w sobie moc samego Boga. Gdy mówisz, Pan jest moją ucieczką, aktywujesz duchową rzeczywistość, w której Bóg staje się twoją twierdzą. Gdy proklamujesz, pod Jego skrzydłami znajdziesz schronienie, anioły pańskie otrzymują rozkaz, aby cię strzec. Ale dlaczego akurat Psalm dziewięćdziesiąt jeden ma tak szczególną moc przeciwko atakom duchowym? Bo to jedyny psalm w całej Biblii, który tak szczegółowo opisuje ochronę Bożą przed każdym rodzajem zła. Terror nocny, strzała lecąca w dzień, zaraza czyhająca w mroku, zniszczenie szalejące w południe. Wszystko to to współczesne obrazy duchowych ataków, które dotykają nasze życie. Kiedy ktoś rzuca na ciebie złe oko, kiedy zazdrość sąsiadów czy współpracowników zaczyna wpływać na twoje błogosławieństwa, kiedy czujesz, że coś niewidzialnego próbuje zniszczyć twoją rodzinę, wtedy właśnie Psalm dziewięćdziesiąt jeden staje się twoją duchową bronią. Ale nie wystarczy go tylko przeczytać. Musisz go proklamować z mocą, z wiarą, z przekonaniem, że Bóg słyszy każde twoje słowo. Apostoł Paweł przypomina nam w liście do Efezjan: Nasza walka nie toczy się przeciw ciału i krwi, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. To znaczy, że mamy prawdziwych duchowych wrogów, którzy próbują nas zniszczyć. Ale mamy też prawdziwego duchowego obrońcę. Jezus powiedział: Oto daję wam moc, abyście deptali węże i skorpiony i całą potęgę przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Ta moc nie jest zarezerwowana dla pastorów czy duchownych. Ona należy do każdego, kto uwierzył w Chrystusa. Gdy modlisz się psalmem dziewięćdziesiątym pierwszym, nie błagasz Boga o ochronę. Proklamujesz to, co już dla ciebie przygotował. Nie prosisz o łaskę. Przyjmujesz to, co już ci zostało dane. Dlatego każde słowo tej modlitwy musi być wypowiedziane z mocą, z autoryteta duchowego dziecka Bożego, które wie, że jego Ojciec jest Królem Królów i Panem Panów. Teraz wchodzimy w sam środek duchowej bitwy. Jeśli czujesz, że twoje życie jest atakowane, że coś próbuje ukraść twoją radość, zniszczyć twoje relacje czy zaszkodzić twojej rodzinie, To właśnie w tej chwili będziemy to wszystko łamać mocą Słowa Bożego. Każda strzała wypuszczona przeciwko tobie, każde złe słowo, każdy czyn pełen zazdrości, wszystko to dziś zostanie zniszczone. Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy zaczyna się słowami, które są jak taran przełamujący każdą duchową blokadę. Kto mieszka w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmocnego przebywa. To nie jest prośba, to jest proklamacja twojej pozycji duchowej. Gdy to mówisz, ogłaszasz całemu światu duchowemu, że należysz do Pana, że jesteś pod Jego ochroną, że żadna siła piekielna nie ma prawa cię dotknąć. Wyobraź sobie przez chwilę, że stoisz w centrum duchowej burzy. Wokół ciebie szaleją wichry zazdrości, grady złego oka, pioruny klątw rzuconych przez tych, którzy nie mogą znieść twojego szczęścia. Ale ty stoisz spokojnie, bo wiesz, że jesteś w ukryciu Najwyższego. Ta burza szaleje wokół ciebie, ale nie może cię dosięgnąć, bo jesteś otoczony niewidzialnym murem ochrony Bożej. Kiedy ktoś patrzy na ciebie złym okiem, gdy zazdrości ci błogosławieństw, które Pan na ciebie wylał, gdy próbuje przeklęść to, co Bóg błogosławił, wtedy ty proklamujesz: powiem Panu, Ty jesteś moją ucieczką i twierdzą moją, Bogiem moim, któremu ufam. I w tej samej chwili każda strzała wroga zostaje zniszczona, zanim zdoła cię dosięgnąć. To nie są puste słowa, to jest duchowa rzeczywistość. Gdy wypowiadasz te słowa z wiarą, anioły pańskie otrzymują rozkaz działania. Biblia mówi: aniołom swoim rozkażę o tobie, żeby cię strzegli na wszystkich drogach twoich. Wyobraź sobie, że niewidzialny legion aniołów otacza teraz ciebie i twoją rodzinę, chroniąc was przed każdym atakiem. Może przeżywasz trudny okres, gdy wydaje ci się, że wszystko idzie przeciwko tobie. Może czujesz, że ktoś celowo próbuje ci zaszkodzić, że jesteś celem duchowych ataków, a może po prostu czujesz ciężar, którego nie potrafisz wytłumaczyć, jakby coś niewidzialnego próbowało cię przygnieść. Jeśli tak, to chcę, żebyś wiedział, to się kończy właśnie teraz. W imię Jezusa Chrystusa łamię każdą klątwę wypowiedzianą przeciwko twojemu życiu. Każde złe słowo, które zostało rzucone na twoją rodzinę, każdy czyn motywowany zazdrością czy nienawiścią, wszystko to dziś zostaje zniszczone mocą krwi Chrystusowej. Żadna broń wykuta przeciwko tobie nie będzie skuteczna, bo tak mówi Pan. Gdy idziesz przez życie, gdy budzisz się rano i kładziesz się spać, gdy pracujesz i odpoczywasz, pamiętaj, że nie jesteś sam. Masz obrońcę, który nigdy nie śpi, który czuwa nad tobą dzień i noc. I każdy, kto próbuje ci zaszkodzić, musi najpierw rozprawić się z nim. A jak myślisz, kto wygra tę walkę? Teraz wkraczamy w najgłębsze wody duchowej wojny, tam gdzie musimy stawić czoła najciemniejszym siłom, które próbują zniszczyć nasze życie. Gdy psalm mówi: On cię wyrwie z sidła łowcy i od zaraznego moru, to nie mówi o zwyczajnych problemach.
To mówi o celowych atakach, o pułapkach zastawionych przez tych, którzy służą ciemności. Sidło łowcy to są wszystkie te niewidzialne więzy, którymi zło próbuje nas związać. To mogą być czary rzucone przez osoby, które nam źle życzą. To może być przekleństwo skierowane na nasze finanse, nasze zdrowie, nasz dom. To może być zarazny mur duchowy, choroba, która nie ma medycznego wytłumaczenia, problemy, które pojawiają się bez powodu, seria nieszczęść, które wydają się zbyt uporządkowane, żeby być przypadkiem. Ale słuchaj uważnie. Pan obiecuje, że cię z tego wszystkiego wyrwie. Nie mówi, że może cię wyrwać, ani że spróbuje cię wyrwać. Mówi, On cię wyrwie. To jest pewność, to jest obietnica, to jest gwarancja od samego Boga. Każde sidło, które zostało zastawione na twoją drogę, każda pułapka duchowa, wszystko to zostaje dzisiaj zniszczone. Skoro słuchasz tej modlitwy, chcę, żebyś wiedział, że nie przypadkiem trafiłeś właśnie tutaj. Może czujesz, że twoje życie jest jakby zatrzymane, że mimo wysiłków nic nie idzie tak, jak powinno. Może dostrzegasz dziwne wzorce w swoim życiu, że za każdym razem, gdy dzieje się coś dobrego, zaraz potem przytrafia ci się coś złego. To nie jest przypadek. To są właśnie te sidła, o których mówi psalm. Napisz w komentarzach, z jakiego miasta słuchasz tej modlitwy. Chcę wiedzieć, dokąd dociera moc tych słów, ile serc zostanie dzisiaj uwolnionych z duchowych więzów. Bo to nie jest zwykła modlitwa. To jest proklamacja wyzwolenia dla każdego, kto słucha z wiarą. Gdy psalm mówi: pióry swoimi cię okryje, a pod skrzydłami jego będziesz bezpieczny, to daje nam obraz najczulszej, ale jednocześnie najpotężniejszej ochrony. Wyobraź sobie orła, który swoimi skrzydłami osłania swoje pisklęta przed każdym niebezpieczeństwem. Tak właśnie Bóg osłania ciebie przed każdym duchowym atakiem. Pod tymi skrzydłami żadna klątwa nie może cię dosięgnąć. Żadne czary, żadne złe słowo, żaden obrzęd ciemności nie ma mocy, która mogłaby przełamać tę ochronę. Jesteś całkowicie bezpieczny, całkowicie chroniony, całkowicie nietykany przez zło. Ale to nie wszystko. Psalm kontynuuje. Tarcza i pancerz, prawda Jego. To znaczy, że prawda Słowa Bożego to twoja duchowa zbroja. Każdy werset Biblii, każda obietnica, którą Bóg ci dał, to element twojego duchowego uzbrojenia. I teraz, gdy proklamujesz te słowa, ubierasz się w niewidzialną zbroję, która chroni cię przed każdą duchową bronią wroga. Każda osoba, która próbowała ci zaszkodzić poprzez okultyzm, każda, która zlecała komuś rzucenie klątwy na twoje życie, każda, która uczestniczyła w obrzędach mających na celu zniszczenie twojego szczęścia, wszystkie te działania zostają dzisiaj unieważnione.
W imię Jezusa Chrystusa, przez moc Jego krwi, łamię każde dzieło ciemności skierowane przeciwko Twojemu życiu. Teraz dochodzimy do serca tego świętego psalmu, do słów, które od tysiącleci są źródłem duchowej mocy dla wszystkich, którzy zmagają się z atakami wroga. Nie ulękniesz się postrachu nocnego, ani strzały lecącej we dnie. Te słowa to nie są puste obietnice, to jest duchowa rzeczywistość dla każdego, kto uczyni Pana swoją twierdzą. Postrach nocny to wszystkie te lęki, które nachodzą cię w ciemności, gdy jesteś sam ze swoimi myślami. To są koszmary, bezsenność, uczucie, że coś złego wisi nad twoim domem. To jest strach, który przychodzi bez powodu. Lęk, którego nie potrafisz wytłumaczyć, ale który paraliżuje cię i ukrada twój pokój. Dzisiaj proklamuję nad twoim życiem. Tego strachu już nie będzie. Strzała lecąca we dnie to są wszystkie te ataki, które przychodzą w świetle dziennym na oczach innych ludzi. Plotki, oszczerstwa, celowe działania mające na celu zniszczenie twojej reputacji czy pozycji. To są przypadkowe wypadki, które wydają się zbyt częste, żeby być przypadkiem. To są problemy, które nagle pojawiają się w twojej pracy, w rodzinie, w finansach. Wszystko to dzisiaj zostaje zatrzymane. Zaraza chodząca w mroku to te ukryte ataki, o których nawet nie wiesz. Ktoś modli się przeciwko tobie, rzuca uroki, uczestniczy w obrzędach, które mają zniszczyć twoje życie. Te wszystkie działania dokonują się w ukryciu, w mroku, ale ich skutki widzisz w swoim życiu. Ale psalm mówi jasno, ta zaraza cię nie dotknie. Zniszczenie szalejące w południe to te ataki, które przychodzą w najjaśniejszy dzień, gdy wydaje ci się, że wszystko idzie dobrze. Nagle bez ostrzeżenia coś się kończy, ktoś cię zdradza, coś się załamuje. To nie są przypadki, to są duchowe ataki. Ale dla tych, którzy mieszkają w ukryciu Najwyższego, takie zniszczenie nie ma mocy. Jeśli słuchasz tej modlitwy i czujesz, że dotyka ona dokładnie twojej sytuacji, zostaw swoje imię w komentarzach. Chcę dołączyć cię do łańcucha modlitwy, abyśmy razem wzmacniali duchową ochronę nad twoim życiem. Bo gdy dzieci Boże modlą się razem, żadna siła piekielna nie może się temu przeciwstawić. Upadnie ich tysiąc u boku Twego i dziesiąt tysięcy po prawej ręce Twojej, ale do Ciebie się nie zbliży. To jest obietnica, która zapiera dech w piersiach. Oznacza to, że możesz być otoczony problemami, trudnościami, nawet duchowymi atakami, ale one nie będą miały mocy, żeby cię dosięgnąć. Będziesz jak oko cyklonu, w samym środku burzy, ale w całkowitej ciszy i pokoju.
Wyobraź sobie pole bitwy, na którym szaleją walki, lecą strzały, pada deszcz ataków. Ale ty stoisz w centrum tego wszystkiego, nietknięty, spokojny, uśmiechnięty, bo wiesz, że masz ochronę, której żadna ziemska ani niebiańska siła nie może przełamać. To jest twoja pozycja duchowa, gdy proklamujesz Psalm dziewięćdziesiąt jeden. Tylko oczami swymi będziesz patrzył i ujrzysz pomstę nad bezbożnymi. Nie musisz się mścić, nie musisz walczyć z tymi, którzy próbują ci zaszkodzić. Wystarczy, że staniesz w swojej duchowej pozycji, a Pan sam się zajmie twoimi wrogami. Będziesz tylko patrzył, jak wszystkie plany wymierzone przeciwko tobie obracają się przeciw tym, którzy je snuli. Teraz nadszedł moment, w którym nie tylko bronimy się przed atakami wroga, ale przechodzimy do duchowego natarcia. Proklamuję nad twoim życiem zwycięstwo, które już zostało dla ciebie przygotowane. Każda klątwa, która została wypowiedziana przeciwko tobie, każde złe słowo, każdy czyn pełen zazdrości, wszystko to dziś zostaje odwrócone i wraca na tych, którzy próbowali ci zaszkodzić. Psalm dziewięćdziesiąt jeden mówi dalej: bo Pana uczyniłeś swoją ucieczką, Najwyższego swoim mieszkaniem. To jest twoja proklamacja wiary, twoje duchowe wyznanie, które aktywuje pełnię Bożej ochrony. Gdy to mówisz, ogłaszasz całemu światu duchowemu, że wybrałeś stronę. Wybrałeś Pana jako swojego obrońcę, protektora, tego, który walczy twoimi bitwami. I konsekwencje tego wyboru są natychmiastowe. Nie spotka cię nieszczęście, ani plaga nie zbliży się do namiotu twego. Czy rozumiesz, co to znaczy? To znaczy, że od tej chwili, gdy proklamujesz te słowa z wiarą, nic złego nie może się do ciebie przyczepić. Każda choroba, każdy problem, każde nieszczęście, które próbuje wejść w twoje życie, odbija się od duchowej tarczy, którą Bóg rozłożył nad tobą. Ale to nie jest pasywna ochrona. To jest aktywne błogosławieństwo. Anioły pańskie nie tylko cię strzegą, ale aktywnie działają na twoją korzyść. Aniołom swoim rozkażę o tobie, żeby cię strzegli na wszystkich drogach twoich. Wyobraź sobie legion niewidzialnych wojowników, którzy idą przed tobą, przygotowując drogę, usuwając przeszkody, otwierając przed tobą drzwi, które żaden człowiek nie może zamknąć. Każdy krok, który dziś podejmujesz, każda decyzja, którą podejmujesz, każdy projekt, który zaczynasz, wszystko to jest chronione i błogosławione przez samego Boga. Nie idziesz przez życie sam. Masz eskortę anielską, która towarzyszy ci dzień i noc. Na rękach nosić cię będą, żebyś nie uderzył o kamień nogi twojej. To znaczy, że nawet te małe, codzienne problemy, które mogłyby cię potknąć, zostają usunięte z twojej drogi. Te przypadkowe wypadki, które miały cię zatrzymać, te drobne komplikacje, które miały zepsuć twoje plany, nic z tego nie ma już mocy, żeby ci zaszkodzić. Ale najpiękniejsza jest ta część. Po lwie i żmii stąpać będziesz, młodego lwa i smoka będziesz deptał.
To nie jest obrazowe mówienie. To jest duchowa rzeczywistość. Każda siła, która próbuje cię zniszczyć, każdy duchowy wróg, który staje na twojej drodze, zostaje zdeptany pod twoimi stopami. Nie przez twoją własną siłę, ale przez moc tego, który w tobie mieszka. Diabeł, który szalał przeciwko twojemu życiu, dziś zostaje pokonany. Każdy demon, który atakował twoją rodzinę, twoją pracę, twoje zdrowie, dziś zostaje związany i wyrzucony. W imię Jezusa Chrystusa, przez moc Jego krwi, proklamuję nad tobą całkowite zwycięstwo nad każdą siłą ciemności. Teraz już nie jesteś ofiarą duchowych ataków. Teraz jesteś zwycięzcą, który depcze po wężach i skorpionach. Teraz już nie pytasz, dlaczego to wszystko się dzieje. Teraz proklamujesz, co się ma dziać, bo wiesz, że masz moc i autorytet duchowego dziecka Bożego. Teraz budujemy wokół twojego życia duchową twierdzę, która będzie cię chroniła nie tylko dziś, ale każdego dnia twojego życia. To nie jest chwilowa ochrona, to jest trwała przemiana twojej duchowej pozycji. Od tej chwili stajesz się kimś, kto mieszka w bezpiecznym miejscu, w ukryciu Najwyższego, gdzie żadne zło nie może cię dosięgnąć. Psalm dochodzi do swojego duchowego szczytu. Dlatego, że mnie umiłował, wyswobodzę go, wywyższę go, ponieważ poznał imię moje. Te słowa to nie są skierowane do kogoś innego. To są słowa, które Pan kieruje bezpośrednio do ciebie. Gdy słuchasz tej modlitwy z wiarą, gdy przyjmujesz tę obietnicę do swojego serca, Bóg mówi o tobie. Umiłował mnie, więc go wyswobodzę. Wyswobodzenie to znaczy uwolnienie z każdego więzienia, w które wróg próbował cię zamknąć. Więzienia strachu, więzienia choroby, więzienia problemów finansowych, więzienia złamanych relacji. Wszystkie te niewidzialne kajdany, które ograniczały twoje życie, dziś zostają przecięte mocą Słowa Bożego. Wywyższenie. To znaczy, że nie tylko zostaniesz uwolniony od problemów, ale zostaniesz podniesiony ponad nie. Będziesz patrzył z góry na wszystkie te trudności, które kiedyś wydawały ci się nie do pokonania. Będziesz wie, że masz pozycję duchową, która jest wyższa niż jakakolwiek ziemska władza czy duchowy atak. Będzie mnie wzywał, a ja mu odpowiem. Będę z nim w ucisku, wybawię go i uczcinię go sławnym. Czy słyszysz to? Pan obiecuje, że gdy będziesz go wzywał, on ci odpowie. Nie może odpowiadać, nie spróbuje odpowiedzieć, on odpowie. To jest gwarancja, umowa podpisana samym Bogiem. Ale nie tylko odpowie, będzie z tobą w ucisku. To znaczy, że gdy przyjdą trudne chwile, gdy życie stanie się ciężkie, nie będziesz sam.
Będziesz miał towarzysza, który jest silniejszy niż każdy problem, mądrzejszy niż każda pułapka, potężniejszy niż każdy wróg. I nie tylko będzie z tobą, wybawi cię i uczyni sławnym. Twoje życie stanie się świadectwem Jego mocy. Ludzie będą patrzeć na ciebie i pytać, jak to możliwe, że mimo wszystkich trudności, przez które przechodził, wciąż ma pokój? Jak to możliwe, że każdy atak przeciwko niemu kończy się jego zwycięstwem? Długim życiem go nasycę i okażę mu zbawienie moje. To jest ostatnia obietnica tego świętego psalmu. Długie życie, nie tylko w sensie lat, ale życie pełne, bogate, błogosławione. Życie, w którym każdy dzień jest prezentem, każdy rok przynosi nowe błogosławieństwa, każda dekada umacnia cię w wierze. I okaże ci zbawienie swoje. To znaczy, że będziesz świadkiem tego, jak Bóg działa w twoim życiu. Będziesz widział Jego interwencję, Jego cuda, Jego ochronę. Twoje życie stanie się żywą księgą, w której zapisane będą wszystkie Jego wspaniałe dzieła. Od tej chwili nie jesteś już tym samym człowiekiem, który był przed usłyszeniem tej modlitwy. Coś się zmieniło w duchowym świecie. Anioły otrzymały nowe rozkazy dotyczące twojego życia. Demony musiały wycofać się ze swoich pozycji. Twoje duchowe współrzędne zostały zmienione. Teraz mieszkasz w ukryciu Najwyższego, w cieniu Wszechmogącego przebywasz. Po tym wszystkim, co dziś przeżyliśmy razem, po wszystkich proklamacjach ochrony i zwycięstwa, chcę Ci przypomnieć o najważniejszej prawdzie. Całą tę moc, całą tę ochronę, wszystkie te błogosławieństwa mamy tylko dzięki jednemu człowiekowi, który oddał za nas swoje życie na krzyżu. Jezus Chrystus to jedyny powód, dla którego możemy mieszkać w ukryciu Najwyższego. Bez Niego nie mamy żadnych praw do Bożej ochrony. Bez Niego jesteśmy bezbronni wobec ataków wroga. Bez Niego każda klątwa ma moc. Każdy atak duchowy może nas zniszczyć. Ale dzięki Jego krwi, dzięki Jego śmierci i zmartwychwstaniu, mamy nie tylko ochronę, mamy zwycięstwo, mamy autorytet, mamy miejsce w niebie. Jeśli słuchasz tej modlitwy i czujesz w swoim sercu pragnienie, żeby oddać swoje życie Jezusowi, jeśli chcesz mieć pewność, że wszystkie te obietnice dotyczą też ciebie, to teraz jest najlepszy moment. Nie potrzebujesz być doskonały, nie musisz mieć wszystkiego poukładane. Wystarczy, że przyjdziesz do Niego tak, jak jesteś. Jezusie, przychodzę do Ciebie dziś z otwartym sercem. Wiem, że przez całe życie próbowałem radzić sobie sam, próbowałem być silny, próbowałem kontrolować wszystko wokół siebie. Ale dziś rozumiem, że bez Ciebie nie jestem w stanie stanąć przeciwko duchowym siłom, które próbują mnie zniszczyć.
Wyznaję, że jestem grzesznikiem, że potrzebuję Twojego przebaczenia. Wierzę, że umarłeś za mnie na krzyżu, że przyjąłeś na siebie karę, która należała się mnie. Wierzę, że zmartwychwstałeś trzeciego dnia i że dziś żyjesz, żeby być moim Panem i Zbawicielem. Oddaję Ci swoje życie całkowicie. Nie chcę już żyć dla siebie, ale dla Ciebie. Chcę, żebyś Ty był Panem mojego serca, mojego domu, mojej rodziny, mojej pracy, mojego zdrowia, moich finansów. Wszystko oddaję w Twoje ręce. Przyjmij mnie jako swoje dziecko. Niech Twoja krew obmyje mnie z każdego grzechu. Niech Twój Duch Święty zamieszkuje we mnie i prowadzi mnie każdego dnia. Chcę chodzić z Tobą, słuchać Twojego głosu, być posłuszny Twojemu słowu. Dziękuję Ci za to, że słyszysz tę modlitwę. Dziękuję za to, że przyjmujesz mnie takiego, jakim jestem. Dziękuję za to, że od tej chwili jestem Twoim dzieckiem, że mam prawo do wszystkich obietnic, które są w Twoim słowie. Proklamuję, że Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem. Proklamuję, że Jego krew chroni mnie przed każdym duchowym atakiem. Proklamuję, że mieszkam teraz w ukryciu Najwyższego, bo należę do Jezusa. Dzięki Tobie, Jezu, każda klątwa została złamana. Dzięki Tobie każdy duchowy atak zostaje zniszczony. Dzięki Tobie mam zwycięstwo nad każdą siłą ciemności, bo nie ma imienia większego od Twojego imienia. Nie ma mocy silniejszej od Twojej mocy. Nie ma miłości większej od Twojej miłości. W Twoim świętym imieniu, Jezu Chryste, oddaję Ci swoje życie na zawsze. Amen.